Puls biznesu do słuchania.
Polski rynek najmu instytucjonalnego jest, jak już powiedzieliśmy wcześniej, ciągle w początkowej fazie. A jak ten rynek będzie wyglądał w przyszłości? O perspektywy jego rozwoju zapytałem Przemysława Chimczaka-Bratkowskiego, prezesa Fundacji Rynku Najmu oraz partnera ThinkCo.
No przede wszystkim doszliśmy do etapu rozwoju rynku, kiedy okazuje się, że istnieje dużo podmiotów instytucjonalnych, które chcą zainwestować właśnie w zasób mieszkań na wynajem. One odkryły w jakiś sposób Polskę, zobaczyły, że można tutaj inwestować. Szlaki przycierały pierwsze programy Funduszu Mieszkań na Wynajem, potem Funduszu Mieszkań dla Rozwoju, zmiana legislacji parę lat temu, która umożliwiła inne rodzaje najmu. I gdzieś w przeciągu 5 ostatnich lat zaczął się powoli rozwijać rynek, który na zachodzie jest absolutną normą od kilkudziesięciu lat. Dla nas to jest nagle jakaś wielka nowość, a się okazuje, że porównując z tym, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, Anglii, Niemczech, Holandii, Danii i tak dalej, no to jest to absolutna norma, czyli właśnie najem mieszkań od prywatnych, dużych, instytucjonalnych podmiotów.
To będzie główny gracz na tym rynku, bo przecież tych graczy jest wielu. Są osoby fizyczne, które wynajmują mieszkania, są mieszkania komunalne, są jeszcze jakieś tam pewnie zasoby po TBS-ach. Czy ten instytucjonalny najemca to będzie tym liderem rynku?
Przez wiele lat jeszcze zdecydowanie nie. Dzisiaj, szacując tak delikatnie, mamy około 1 200 000, może 1 300 000 mieszkań w najmie prywatnym na cenach komercyjnych. Obecnie około 6200 lokali w najmie instytucjonalnym. Do 2025 to będzie około 65-70 tysięcy lokali w najmie instytucjonalnym, czyli ostatecznie będziemy mówili dzisiaj o promilu, potem o kilku procentach tego rynku. Może w pewnym momencie dojdziemy do jakichś 10%, ale to jest w przeciągu dekady. Więc i tutaj mówimy tylko o najmie komercyjnym, nie wliczamy w to TBS, nie wliczamy do zasobu komunalnego, więc jeszcze wiele lat, nim będzie to znaczący fragment rynku. Dzisiaj raczej bardzo ciekawy element, który powstaje i będzie bardzo zmieniał ten rynek i wpływał na niego, ale nie coś, co nagle rozsadzi go z jakiejś innej strony.
Pewnie jakieś mity tutaj narosły wokół tego najmu instytucjonalnego, na przykład taki, że dojdzie do masowego wykupywania mieszkań.
To się dobrze sprzedaje w gazetach i na pewno jeśli słyszymy przykłady tego, że jakiś fundusz kupuje tutaj 500 mieszkań, tutaj 2000, a inny planuje 10 tysięcy mieszkań, no to nagle mamy w oczach wielkie liczby i wydaje się, że nagle tutaj ten zasób nie wiadomo jak będzie wykupywany. No prawda jest taka, jeśli mamy budowanych i oddawanych rokrocznie 130-140 tysięcy lokali obecnie, No to znowu, to jest jakiś mały fragment, a my mówimy o zakupie, który jest rozłożony na 5 lat, na 7 lat w niektórych przypadkach, w niektórych innych jeszcze tutaj mówimy w ogóle jeszcze o szerszej perspektywie, więc ostatecznie to są jakiś mały element tego rynku. Poza tym też deweloperzy nie są skorzy, żeby sprzedawać funduszom nagle cały swój zasób, ponieważ dużo lepiej się sprzedaje na rynku indywidualnym właśnie dla prywatnych właścicieli. Więc jest to coś, co powoli się rozwija i robi pewne wrażenie, ponieważ pół roku temu liczyliśmy, że to będzie 55 tysięcy lokali, potem nagle wyszło pół roku później, że 65 tysięcy lokali do 2025. Obstawiam, że jak zrobimy kolejne podliczenie za miesiąc, to powiemy, że to 75-80 tysięcy lokali w przeciągu 5 lat, bo te zapowiedzi są coraz, coraz większe, coraz większe, coraz więcej firm wchodzi i deklaruje, że chce tutaj tworzyć element tego rynku, ale ostatecznie mówimy o bardzo dynamicznym wzroście, ale jednak małym ułamku całego rynku najmu.
Wspomniał Pan o tym, że pojawiają się kolejne firmy. Takich znaczących graczy jest w tej chwili w Polsce, w całej Polsce. Pewnie kilku, no może kilkunastu. Pan się spodziewa, że ta liczba istotnie wzrośnie w najbliższym czasie?
No z naszych rozmów, które mamy z tymi już oficjalnymi partnerami i z tymi, którzy jeszcze nie są oficjalnymi partnerami, no to możemy powiedzieć, że na pewno wzrośnie bardzo znacząco. Oczywiście dzisiaj to są deklaracje, czyli jedna firma mówi, że chce mieć 10 tysięcy lokali w takiej formule, druga 8, trzecia 3 tysiące, no i mamy firmy takie, które już zarówno operują, czyli mamy Fundusz Mieszkań na Wynajem, Resi4Rent, który nagle już przegania za sobą Fundusz Mieszkań, mamy mniejszych operatorów typu chociażby Aurek Capital i markę LiveUp, mamy wchodzące nowe podmioty, chociażby nie wiem, grupa Cavatina startuje swoją marką Resi Capital, Heimstaden, Vantage Rent, więc dużo firm, które już deklaruje i dużo, które lada chwila to ogłosi, więc na pewno będzie to bardzo interesujący rynek z tego powodu, że chwilowo, jeśli chodzi o przekrój rynkowy tego, co można w Polsce inwestować, co się dzieje, no to mamy duże zamrożenie na rynku powierzchni handlowych. Rynek biurowy również w pewnym wdechu oczekuje, co się będzie dalej działo. Rynek mieszkaniowy radzi sobie fantastycznie, no i to jest jeden z segmentów, gdzie oprócz logistyki to właśnie najem instytucjonalny staje się bardzo, bardzo interesującym i gorącym tematem, ponieważ mamy gigantyczne braki. To też trzeba nadmienić, że jeśli porównamy sobie sytuację najmu instytucjonalnego w Polsce chociażby do naszych sąsiadów Czechy czy Niemcy, no to są przepaści, więc mówimy o tym, że możemy spokojnie stworzyć 100 tysięcy, 200 tysięcy lokali w takiej formule i dalej na pewno będzie jeszcze miejsce na kolejne.
Na razie to jest malutka cząstka tego rynku, rosnąca, ale wciąż jednak jakiś tam ułamek, ale jednocześnie ma bardzo duży wpływ na funkcjonowanie tego rynku jako całości.
Porównałbym to do tego, co się zadziało z rynkiem biurowym, kiedy zaczęły powstawać coworkingi, czyli bardzo mały powierzchniowy zasób, który jednak poprzez swój standard, wygląd, możliwości rezerwacji, poczucia w ogóle w miejscu zaczął nagle wpływać na to, jak wyglądają prywatne duże biura, ponieważ pracownicy zaczęli widzieć, że można pracować w pewien sposób inaczej, czyli pojawiły się strefy różnych aktywności, pojawiły się miejsca, gdzie się można pozamykać, salki do pracy cichej, głośnej, kolaboracji, inne możliwości, które gdzieś wpływają na cały ten segment. I to samo będzie w przypadku najmu, czyli standardem stanie się to, że firma będzie mówiła, że jest pewien standard podpisywania umów. Jest pewien standard długości najmu, czyli na przykład w Trójmieście teraz nie podpisujemy umów na 8 miesięcy czy na 10 miesięcy, ponieważ potem trzeba je wynająć turystom mieszkania, tylko podpisujemy umowy normalnie na rok, albo na 2 lata, albo na 3 lata, jeśli ktoś chce, bo dla funduszu im dłuższe umowy podpiszemy, tym lepiej, ponieważ mamy długoterminowego najemcę. Żaden fundusz nie będzie chciał wyrzucić najemcy, tak jak to się dzieje z kolei często w mieszkaniach prywatnych, bo dzisiaj mieszkania prywatne są lokatą kapitału, są zabezpieczeniem środków i dla części osób one tak naprawdę nawet nie muszą pracować, bo i tak mamy wzrost wartości. Część stwierdza, że może dziecko będzie dorośnie, to się tam przeprowadzi, a może dla mnie własnego, bo będę chciał kiedyś zmienić mieszkanie. No i się okazuje, że ten najemca jest takim elementem, który fajnie, że jest, bo przynosi zyski, ale jak go nie ma, to często też nie ma problemu. Oczywiście jest wielu wynajmujących bardzo profesjonalnych, którzy to robi i traktuje to znowu mocno profesjonalnie, ale to jest znowu jakiś fragment rynku. No a tutaj mamy instytucję, która stwierdzi, musimy mieć standardy zarządzania, musimy mieć standardy mebli, wyposażenia. Musimy dać poczucie takiego bycia w domu, czyli być może można powiesić jakieś rzeczy na ścianie, a może swoje meble, a może część lokali jest przystosowana do tego, żeby w ogóle wnieść swoje rzeczy i po prostu poczuć się jak w domu. Dadzą możliwość przenoszenia się pomiędzy lokalizacjami, bo właściwie jeśli to jest jedna firma, to tak długo jak najemca z nimi zostaje, to być może powie, że za miesiąc chce zamieszkać w Krakowie. Jeśli będą mieli wolne mieszkanie, to po prostu przepiszą tą umowę na inne mieszkanie. Pojawią się aplikacje, no bo jeśli mamy już 3000, 5000, 10 tysięcy lokali, no to się opłaca zrobić aplikację, to się opłaca zrobić infolinię, kogoś dedykowanego, który rozwiąże te problemy, opłaca się mieć firmę, która przyjdzie i naprawi usterki szybko, bo tych lokali jest więcej, opłaca się mieć rzeczy, które można szybko wymienić, bo jeśli mamy podobne szafki czy podobne jakieś elementy wyposażenia, no to znowu jest to pod ręką, więc to będą te standardy, które będą wprowadzone i w momencie, kiedy już część rynku zobaczy, czyli dużo osób zamieszka w tych lokalach, no to się zacznie cała dyskusja o tym, na ile cały rynek najmu się powinien zmienić, czyli na ile ten 1 200 000 lokali powinno się zmienić i adaptować, ponieważ zaczną się pewne oczekiwania. No i tutaj to my upatrujemy, szczególnie jako fundacja, jako taki perspektywę zmiany dużej rynku, ponieważ dzięki temu możemy w ogóle odejść od tych mieszkań w standardzie po babci, czy tych często różnych patologicznych rozwiązywania umów, podnoszenia czynszów i tak dalej, ponieważ to nagle będzie piętnowane właśnie przez taki duży zasób.
Czy taki najem instytucjonalny będzie miał jakiś wpływ na Komunalne mieszkania i ich funkcjonowanie.
Oj, bardzo bym chciał. Przyznaję, że widać, że jest coraz więcej zapędów i przede wszystkim to, że zaczęło się pierwotnie od Funduszu Mieszkań na Wynajem, potem Funduszu Mieszkań dla Rozwoju. Teraz kolejne programy, które będą dofinansowywały SIM-y czy SAN-y chociażby, więc tych programów rządowych jest coraz więcej. One co prawda nie ingerują za bardzo w zasób komunalny, który w dalszym ciągu ma gigantyczny problem przede wszystkim z podnoszeniem czynszów, które umożliwiłyby odtworzenie tego zasobu, bo od paru lat można podnosić czynsze, ale to w umowach podpisanych dopiero w ostatnim okresie, tych wcześniejszych nie można. Więc miasta w dalszym ciągu pozbywają się zasobów komunalnych w dużej mierze, ponieważ one są gigantycznym obciążeniem dla budżetów miejskich, co jest niestety bardzo przykrą informacją, bo to jest absolutnie gigantyczny zasób, którym można operować, który można właśnie oferować mieszkańcom. No tylko to by były konieczne zmiany legislacyjne, które umożliwiałyby podnoszenie jakości tego zasobu, dofinansowanie go, takie naprawdę sprawne zarządzanie całością, a nie traktowanie tego zasobu jako tylko i wyłącznie kosztu, ponieważ często ci ludzie mają już problem, pomimo tego, że mieszkania są bardzo tanie, no to dochodzi kwestia ubóstwa energetycznego, tego, że wiele osób z zasobu komunalnego nie jest w stanie opłacić rachunków za prąd, bo nie można wyremontować elewacji dachu cieknącego, bo znowu nie ma środków na to. No i się zaczyna błędne koło.
To zostańmy z tą nadzieją. Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym rozmówcą był pan Przemysław Chimczak-Bratkowski, który jest prezesem Fundacji Rynku Najmu oraz partnerem ThinkCo.